Siemanko, z tej strony Kamil, a dzisiaj pozdrawiam Kamila, Marcin, Werex, Mixstep.pl i Michał. Jak chcecie pozdrowić te osoby, napiszcie chcę albo jakiś fajny komentarz. Wszystkie nowe osoby serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Kliknijcie ten czerwony przycisk pod filmem, co jest, żeby stał się szary. Dzwonek, by otrzymywać powiadomienia o moich wszystkich filmach. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil Ty oczywiście. A teraz już lecimy z odcineczkiem. Czas na Q&A. No, więc teraz zaczniemy od pierwszego pytania. Pytania będą gdzieś tu pewnie na górze się wyświetlać, żebyście wy też mogli na nie odpowiedzieć w komentarzach, jak wy sądzicie. Dobra, kiedy fajka challenge? Pierwsze pytanie będzie takie. Pewnie tak, wszystkie, powiedzmy tak, wszystkie challenge. Jak będzie 400 subskrypcji, to wtedy zacznę nad tym myśleć, ale na razie to nie. Dobra. Ferrari czy Lamborghini? Ani to, ani to. Nie interesuję się w ogóle autami, więc nie. Żadne z tych, czekajcie, dobra, jakie jest tu następne? Dobra. Jakie masz oceny z angielskiego? Oceny z angielskiego to dwójki przeważnie, że po prostu mam takie oceny, żeby zdawać. No, dobra, krótka odpowiedź, dobra. Masz rodzeństwo? Rodzeństwo w tym sensie, czy mam brata lub siostrę, to nie mam, ale czy mam braci ciotecznych? Tak, mam. Z którymi czasami jest ciężko do wytrzymania, ale mam. Kiedy, co to jest? Banana Sprite Challenge. Powiedziałem, 400 subskrypcji i wtedy zaczynamy wszystkie challenge, jakie będą. Ale Sprite Banana Challenge za bardzo mi się to nie uśmiecha, bo to po prostu dla wyświetleń to by było, ale nie chcę za bardzo tego robić. Może mnie przekonacie. Kolejne pytanie. Umiesz język angielski? Nie, nie umiem. Jestem bardzo kiepski z tego języka, więc nie. Co sądzisz o P2P? P2P. Nie sądzę nic, bo nie śledzę tego kolesia. Wiem, ma ileś tam milionów subskrypcji, trudno. Interesuję się tymi, co lubię. Nawet jeszcze nie spojrzałem na niego, więc możecie mnie zlinczować za to, nie, nic. Czy założę stronę? Może w przyszłości jakaś strona się pojawi. Na razie mam grupę na Facebooku, muszę kanałem, więc na razie za dużo roboty na tą stronę, żeby robić, więc na razie raczej nie. Czy będą streamy? To jest bardzo dobre pytanie. Czy będą streamy jakieś na tym kanale? W przyszłości jakiś się pewnie pojawi. Na pewno streamy będą, ale to trochę później, na razie wiecie. Odcinki chcę sobie nagrywać i tak dalej. Streamów mi się za bardzo nie chce. Może w jakieś wakacje się pojawi. Zobaczymy, naprawdę. Co to jest? O, to jest całkiem ciekawe. Zrobisz jakiś pokaz podstawowych ciosów i kopów co? Czekaj, przydatnych w samoobronie. Jakbym znał, to bym pokazał, ale nie znam prawie nic, więc sorry memory, ale nie ja. Nie ten kanał. Nie umiem.
Dobra, i tego trochę pytania jednego nie rozumiem. Zrobisz świecę na Q&A? Aż, zrobisz świecę na Q&A? Nie, nie zrobię. Nie umiem. Dobra. Chciałbyś zamieszkać w domu Friza razem z jego ekipą? Nie, nie chciałbym. Po co? Lubię Friza po prostu, bo nagrywa niektóre fajne odcinki po prostu, a niektóre pod publikę, więc nie, nie chciałbym tam. Co to było? Dobra, Friz jest okej. Myślałeś, żeby znaleźć swojego mini Majka do nagrywania? Po co? Po co pod publikę? Nie potrzebuję. Nie, nie, nie myślałem, żeby się nie rozumiał. Dobra, coś, co tu jeszcze jest? Okej, poszukam sobie dalej, poczekajcie. Umiesz salto w tył? Jak tak, to ile się uczyłeś? Jak nie, to kiedy się nauczysz? Salta w tył, przepraszam, nie umiem i zamiaru za bardzo nie chcę mi się uczyć po prostu, wiecie. Nie o to chodzi, wiecie, że się... O, Kamil, bo się nie uczysz, tego nie będziesz umiał zrobić. A po co mi? Przydatne będzie? Raczej nie. I mam za duży lęk po prostu. Mam prawie 2 metry koleś, więc ciężko będzie mi strasznie zrobić to salto. Ale tak to już na poważnie nie umiem i na razie nie myślę w ogóle o tym. Może na jakimś odcinku nagram odcinek Uczę się robić salto w parku trampolin. Chcielibyście? Dobra, co tu dalej mam? Okej, okej. Kamil, kiedy długo wyczekiwany 120 cm kebab challenge to będzie od 400 subskrypcji. Jak będzie 400 subów, to wtedy zacznę wszystkie challenge powoli i powoli realizować, więc jakieś tam challenge pewnie później się pojawi. Dobra. Kubica czy Małysz? Moim zdaniem, przynajmniej dla mnie, Małysz. Bo Kubicy nie oglądam za bardzo, nie oglądałem. A bardziej ja śledzę skoki. Małysza bardziej lubię, bo ono raz, powiedzmy, <laughs> poznali Polskę dzięki niemu, można tak powiedzieć. Strasznie, wiecie, w telewizji zaczął głośno, bo była Małyszomania i tak dalej, i tak dalej. Ale tak bardziej to ja wolę skoki po prostu, lubię oglądać i tyle. Zobaczę jeszcze, czy są jeszcze jakieś pytania. Nie ma. No to chyba na tyle. Więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, jak materiał wam się podobał. Wszystkie nowe osoby serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Kliknijcie dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia o moich wszystkich filmach. Zapraszam na Facebooku grupę Kamil to oczywiście. Jak chcecie pozdrowienia, napiszcie chcę albo jakiś fajny komentarz. Jest mega fajna atmosfera, więc my już się widzimy niebawem. Mówi dla was Kamil. Życzę miłego dnia, nocy. Nie wiem, kiedy oglądacie, więc pa pa!